Magiczny Festiwal Świata Baśni i Bajek Pozytywka to jeden z największych w kraju interdyscyplinarny festiwal prezentujący sztukę dla młodych widzów, skupiający wybitnych twórców zarówno z Polski, jak i ze świata. Podczas czterodniowego festiwalu dzieci wraz z rodzicami mają okazję uczestniczyć w wielu wydarzeniach, które zachęcą do obcowania z kulturą i sztuką.
Sztuka, która nie jest infantylna, czyli sztuka, która często porusza poważne tematy, pomimo tego, że jest dla dzieci. No i przede wszystkim też zależy nam na tym, żeby pokazywać różne formy, to znaczy i małe formy, i duże formy, tak żeby nasi widzowie mieli pełny obraz tego, co dzieje się na polskiej scenie dla dzieci.
Jak co roku w festiwalowy weekend odwiedzić można było miasteczko festiwalowe i cyrkowy zakątek w Parku Kochanowskiego.
W tym roku w miasteczku festiwalowym już tradycyjnie dzięki firmie Bydgosta przede wszystkim stanął ukochany przez dzieci zakątek cyrkowy, gdzie można było spróbować swoich sił w sztukach cyrkowych, między innymi w akrobacji, żonglerce, chodzeniu po linie. Co jeszcze? Mieliśmy strefę partnerów, w której można było sprawdzić, co szykuje, jaką ofertę w Bydgoszczy na następny rok szkolny można, z jakiej można skorzystać, jeśli chodzi o zajęcia pozalekcyjne. No ale przede wszystkim to była scena plenerowa, więc liczne spektakle różnego typu, właśnie z zakresu sztuki ulicznej, spektakle interaktywne, dla małych i dla dużych. Bardzo, bardzo radosny czas i bardzo radosne miejsce, bez którego już nie wyobrażamy sobie festiwalu.
Wiele projektów Fundacji Pozytywka nigdy nie ujrzałoby światła dziennego, a wiele wspaniałych idei nie doczekałoby się realizacji, gdyby nie ogromne wsparcie rodzimych firm, ale pomoc w tym przypadku jest odwzajemniona.
Fundacja była członkiem jeszcze do ubiegłego roku BNI Polska, czyli organizacji przedsiębiorców, i tam przez wiele lat promowaliśmy naszą współpracę. Obecnie dalej BNI jest sponsorem też tego wydarzenia, więc przedsiębiorcy tak samo pojawiają się we wszystkich możliwych naszych postach, na przykład w mediach społecznościowych, na stronie fundacji, na LinkedInie, Facebooku, Instagramie, tam gdzie to jest możliwe, staramy się naszych przedsiębiorców promować, ale także w ramach festiwalu w tym roku i w zeszłym roku, i w zeszłym roku organizowaliśmy spotkania z przedsiębiorcami, gdzie opowiadaliśmy im o naszej działalności, a oni nas wspierali finansowo, barterowo, w najróżniejszy sposób. Promujemy też CSR, czyli w ogóle społeczną odpowiedzialność biznesu wśród przedsiębiorców. To jest ważny element naszego działania.
Fundacja razem ze swoim festiwalem bierze udział w szeroko zakrojonym projekcie województwa kujawsko-pomorskiego, którego celem jest promocja potencjału gospodarczego właśnie poprzez wydarzenia kulturalne.
Kultury.
Nie byłoby, gdyby nie było odbiorców kultury, ludzi, którzy gdzieś mieszkają, gdzieś pracują, gdzieś żyją, gdzieś zarabiają pieniądze. I gdzieś, gdzie jest biznes, który rozumie potrzeby kulturalne. Ja jestem dużym entuzjastą tego sposobu prowadzenia działalności kulturalnej. Początkowo wszyscy się tego bali, ale dzisiaj po naszych już wieloletnich doświadczeniach z tym wiązaniem kultury z gospodarką, wiemy, że to był bardzo dobry pomysł i ten pomysł się bardzo spodobał Europie. Mówię o Komisji Europejskiej, która jakby przyjęła naszą koncepcję rozwoju gospodarczego poprzez kulturę. Jeżeli jest rozwój gospodarczy, jeżeli jest kultura, to gdzieś też muszą być przedsiębiorcy i oni tutaj są. I bardzo się cieszę, bo ta Pozytywka to takie moje ulubione dziecko. Ma 8 lat i prawdę powiedziawszy, to jest 8. edycja, ale z tym festiwalem nie musiałem się zaprzyjaźniać 8 lat. Już od pierwszego właściwie spotkania wiedzieliśmy, że to jest coś, co znakomicie jest przyjmowane przez młodzież, znakomicie przez rodziców i że jest to coś, co napędza zupełnie jakby inną sferę funkcjonowania kultury w tak dużym mieście jak Bydgoszcz.
Przy organizacji festiwalu Pozytywka pracuje kilkunastu przedsiębiorców, którzy zarówno sponsorują poszczególne wydarzenia, jak i świadczą swoje usługi.
Dla mnie to jest szansa na jakieś zlecenia dodatkowe, które w ogóle są dla kultury robione i no wydaje mi się, że to jest taki mechanizm, który daje więcej możliwości na rynku. W poprzednim roku i w tym roku montowałem jakieś rzeczy na wysokościach. To były dekoracje nad ulicą, już nie pamiętam nazwy, Chrobrego chyba tutaj przy Starym Rynku. A w tym roku wieszałem stanowiska dla teatru, który robił spektakl między innymi na drzewach.
Tym się pan zawodowo zajmuje.
Tak, zajmuję się zawodowo, prowadzę działalność i cieszę się, że mogłem pomóc. A tak mi się spodobało, że też tak mi się dobrze współpracowało z tym teatrem, że co już nie było w zakresie moich obowiązków, ale po prostu fajni ludzie byli i też po spektaklu też im pomagałem coś demontować, bo wiedziałem, że są zmęczeni.
Możliwość podłapania dodatkowych zleceń to nie jedyna korzyść. Fundacja Pozytywka organizuje także szereg wydarzeń, które kojarzą lokalny biznes.
W tym roku robimy trochę większe wydarzenie, które się nazywa BNI and CSR Day, który w październiku odbędzie się w Młynach Rotera. To jest spotkanie dla około 150 przedsiębiorców, którzy z całego regionu kujawsko-pomorskiego, podczas którego będziemy także mówić nie tylko o współpracy między przedsiębiorstwami, ale też o współpracy z takimi organizacjami, które wywodzą się z kultury, czy w ogóle z innymi organizacjami pozarządowymi, które tworzą taką obywatelską tkankę w każdej przestrzeni naszego współżycia.
Każda pomocna dłoń wyciągnięta przez przedsiębiorców w stronę świata kultury pomaga organizować wydarzenia na coraz wyższym poziomie.
Bez takiej pomocy, bez współpracy, bez przedsiębiorców, którzy rozumieją, że to przychodzą na nasze wydarzenia też ich dzieci i oni też przychodzą, no to nie będziemy mogli się jako społeczeństwo w ogóle rozwijać. No, edukacja za pomocą sztuki tych najmłodszych no, jest edukacją, która no, jest niezastąpiona, a niekiedy, wiemy, no, nie zawsze jest na nią na przykład w normalnej edukacji takiej szkolnej czas. Także myślę, że wypełniamy tą lukę razem z przedsiębiorcami i ze wszystkimi partnerami.